To nie gwoździe cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. Widzę Cię, Jezu mój Pan, jak wiele masz sińców i ran. Miłości Twej moc zawiodła Cię tam, uwolnić mnie z grzechu i win. To nie gwoździe Cię przebiły, lecz mój grzech. To nie ludzie Cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe Cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie. To nie gwoździe Cię przebiły, lecz mój grzech. To nie ludzie Cię skrzywdzili, lecz mój grzech. To nie gwoździe Cię trzymały, lecz mój grzech. Choć tak dawno to się stało, widziałeś mnie.
Się stało
Któryś za nas cierpiał rany,
za Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
i Ty, któraś współcierpiała,
Matko bolesna,
przyczyń się,
się za nami.
któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj
I Ty, któraś współcierpiała,
bolesna, przyczyń się za nami.
któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś ucierpiała,
Biała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Jezu Chryste, Panie miły, o baranku tak cierpliwy, wzniosłeś, wzniosłeś na krzyż ręce swoje, gładząc, gładząc nieprawości moje.
Stacja jedenasta. Pan Jezus zostaje przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Świat odkupić racz.
Piotr, przygwożdżony do inwalidzkiego wózka. Wydawało się, że właściwie nic już w życiu nie osiągnie, a on nauczył się grać w tenisa na wózku, nauczył grać innych, zorganizował klub, startował na Igrzyskach Paraolimpijskich w Londynie. Organizuje co roku Międzynarodowe Mistrzostwa Polski w tenisie na wózkach. Nikt już nie mówi, że nic w życiu nie osiągnie. Jezus najwięcej zrobił dla człowieka, gdy miał ręce i nogi przygwożdżone do krzyża. Gdy wydawało się, że nic już nie może zrobić, gdy szydzili z niego: jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża. Wtedy zbawił właśnie świat. Jezu, naucz mnie, że dopiero wtedy, gdy zaufam nie swoim siłom, ale Bożej mocy, wtedy, nawet kiedy wydaje mi się, że nic nie mogę zrobić, wtedy właśnie mogę zrobić najwięcej. Do niesienia krzyża zapraszam kobiety z parafii świętego Łukasza, a przygotowują się do niesienia krzyża mężczyźni z tej parafii, z parafii świętego Łukasza.
Krzyżu święty nade wszystko, drzewo najszlachetniejsze, żadnym lesie kamienie.